Sprzedajesz na Amazonie? Czy celem Twojej reklamy jest zwiększenie sprzedaży i zmniejszenie kosztów? Jeśli tak, to oglądaj dalej. Jeśli nie, to tym bardziej oglądaj dalej. Reklama na Amazonie to inwestycja, nie luksus. Amazon stworzył trzecią co do wielkości sieć reklamową na świecie, rosnącą szybciej niż Google czy Facebook. Dla sprzedawców reklama stała się niemal koniecznością, a pay to play, czyli płać, żeby grać, to nowe motto dzisiejszych czasów. A jak to jest z reklamą u Ciebie? Odpowiedz sobie na te pytania. Jest dobrze, reklama działa, wydatki są znośne, zwrot z inwestycji jest ok. Katastrofa, A C O S jest bardzo wysoki. Nie wiem, o co chodzi. Reklama nie działa, koszty są wysokie, efektu brak. Jeśli odpowiedź jest inna niż pierwsza, oglądaj dalej. Zapanuj nad swoimi kampaniami reklamowymi na Amazonie. Bezpłatnie ściągnij nasz formularz audytowy wraz z instrukcją w formacie P D F. Przejdź do kontroli i oceny swoich kampanii. Zeskanuj sobie teraz ten kod Q R. Zyskaj jasny obraz swojej sytuacji reklamowej. Niezależnie od tego, czy zarządzasz kampanią samodzielnie, z zespołem, czy poprzez zewnętrzną agencję reklamową. Jak działa reklama na Amazon? Reklama na Amazonie działa jak domino, jeden klocek wpływa na kolejny, a wszystko razem tworzy efekt końcowy. Oto jak to działa. Wyświetlenia to jest pierwszy klocek w układzie. Bez wyświetleń nie ma świadomości o produkcie. Wyświetlenia są za darmo i kluczowe dla rozpoczęcia procesu. Kliknięcia, kiedy klienci widzą reklamy produktów, zainteresowani klikają, aby dowiedzieć się więcej. Kliknięcia kosztują, ale są niezbędne do naprowadzania klientów na produkt, bez nich nie może dojść do żadnego zamówienia. Zamówienia, kiedy klienci klikają i podoba im się to, co widzą, składają zamówienie. Zamówienia to cel reklamy. Jeśli po kliknięciu następuje zakup, spada koszt reklam A C O S, Advertising Cost of Sales, a więc rośnie opłacalność reklamy. Reklama na Amazon to jak mikser dźwięku, gdzie każde pokrętło kontroluje jeden aspekt reklamy. Regulując te pokrętła jak liczba wyświetleń, C T R, click-through rate, C P C, cost per click, C V R conversion rate, obrót czy A C O S R O A S, choćby o kilka procent, możemy nawet o kilkadziesiąt procent poprawić wyniki reklamy. Co jest możliwe w reklamie na Amazon? Przyjrzyj się wpływowi optymalizacji na kampanie reklamowe. Możliwy jest potężny wzrost sprzedaży i znaczne oszczędności. Zobacz przykład prosto od naszego klienta, który pokazuje realne efekty zmian.
Zalety optymalizacji działań, poprawa współczynnika konwersji. Zobacz teraz konkretny przykład skuteczności zmian dokonywanych w kampaniach reklamowych na Amazonie. Oto jak potężne są efekty, które może przynieść optymalizacja. Weźmy sytuację, w której współczynnik konwersji zakupowej, czyli C V R, wynosi dwa procent. Oznacza to, że na każde tysiąc kliknięć w reklamę dokonujemy dwudziestu sprzedaży. Przy średniej wartości zamówienia wynoszącej czterdzieści euro, nasz obrót to osiemset euro. Jednak co by było, gdybyśmy zdołali podnieść ten współczynnik do trzech procent? Tak, dokładnie. Na tych samych tysiąc kliknięć sprzedalibyśmy teraz trzydzieści produktów. Nasz obrót wzrósłby do tysiąca dwustu euro. To wzrost o solidne pięćdziesiąt procent. Ale to nie koniec dobrych wiadomości. Wzrost C V R oznacza również oszczędności. Dlaczego? Ponieważ mimo że mamy więcej zamówień, nasz koszt reklamy nie wzrósł. Nadal wynosi czterysta euro. W efekcie zwiększyliśmy naszą sprzedaż, nie zwiększając kosztów reklamy, czyli oszczędzamy trzydzieści trzy procent na wydatkach. Ten przykład pokazuje, jak wielki wpływ może mieć optymalizacja działań na efektywność kampanii reklamowych. Pamiętaj jednak, że to tylko jeden z możliwych scenariuszy. W praktyce często wyniki pracy nad kampaniami są jeszcze lepsze. Skorzystaj z naszej wiedzy i doświadczenia, aby zwiększyć skuteczność swoich kampanii na Amazonie. Jak osiągnąć sukces w reklamie na Amazon? Odpowiedź jest prosta, choć realizacja może być trudniejsza. Nie można oczekiwać cudów od samej kampanii automatycznej czy wsparcia ze strony firmy Amazon. Niski A C O S i wysoki obrót można osiągnąć, jeśli zajmiesz się tym osobiście. Przydzielisz zadanie swojemu pracownikowi. Zlecisz wykonanie zadania specjalistycznej agencji lub freelancerowi. Reklama na Amazonie może przynieść znaczące korzyści, ale wymaga właściwej wiedzy i doświadczenia. Łukasz Koronczok, ekspert w tej dziedzinie, doświadczony sprzedawca i trener, a także założyciel monachijskiej agencji NetAnaliza, oferuje szkolenia, które pomogą w optymalizacji kampanii. Dzięki szkoleniom zdobędziesz wiedzę niezbędną do efektywnego prowadzenia reklam, niezależnie od tego, czy robisz to sam, zespołowo, czy zlecasz agencji. Są one wartościowe zarówno dla początkujących, jak i doświadczonych sprzedawców. Wielu uczestników szkoleń dostrzega oszczędności na reklamach, często przewyższające nawet koszt biletu, już tydzień po szkoleniu. Dodatkowo zwykle odnotowują też wzrost sprzedaży. Oto nasza oferta. Kurs online do samodzielnej nauki o reklamie na Amazonie w dowolnym tempie i miejscu.
Szkolenie online na żywo, dwudniowe, praktyczne warsztaty w grupie. Szkolenie stacjonarne na żywo, jednodniowe, praktyczne warsztaty z innymi uczestnikami. Indywidualne, zamknięte szkolenie, online lub stacjonarne. Dedykowane wyłącznie dla Twojej firmy, przeprowadzane w siedzibie firmy lub w Monachium. Pełne prowadzenie kampanii reklamowych, kompleksowa usługa zarządzania Twoją reklamą na Amazonie przez specjalistów z NetAnaliza. Nie pozwól, by nieefektywne kliknięcia w reklamę pustoszyły Twój budżet. Odzyskaj kontrolę nad swoją reklamą na Amazonie. Rezerwuj kurs, szkolenie lub pełne prowadzenie kampanii już dziś. Kliknij na link, odwiedź podaną stronę lub zeskanuj kod Q R. Do zobaczenia na kursie lub szkoleniu.